Metropolia Warszawska to współpraca miasta stołecznego Warszawy oraz okolicznych gmin i powiatów. To wspólna realizacja projektów współfinansowanych z funduszy unijnych w ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych. Współpraca metropolitalna to sprawny system transportowy. Bilet metropolitalny umożliwia tańsze podróżowanie. Codzienne dojazdy do pracy lub szkoły są wygodne dzięki warszawskiemu transportowi publicznemu. Metropolia Warszawska przyciąga talenty, łączy różnorodność, innowacje oraz rozwiniętą infrastrukturę, co przekłada się na jej wyjątkowy potencjał gospodarczy. To idealne miejsce dla biznesu i rozwoju zawodowego. Przestrzeń pełna możliwości otoczona zielenią, miejsce odpoczynku przyjazne mieszkańcom w każdym wieku. Kreatywni mieszkańcy, ich aspiracje i zaangażowanie we wspólne dobro to największa wartość metropolii. Metropolia Warszawska. Efekt do potęgi M. Gdy łączymy siły, możliwości rosną do potęgi.